Oceniamy kanału widzów 2. Tak, doszło już do drugiej części, do drugiego odcinka z tej serii. Też się zdziwiłem, że ta seria całkiem dobrze się nawet przyjęła, widzę wśród was. W sumie jestem zadowolony. Owszem, jest to dla mnie dodatkowe, można powiedzieć, troszkę obciążenie, no czasowe i takie tam. Ale skoro wam się to podoba, to i też, ja też będę czuł się dobrze. Ostatnio mieliśmy okazję oceniać kanał Mruka Mrokodoma. Prawda? Nie bez powodu. W sumie uznałem, że kanał jest całkiem dobry. No w sumie według mnie dałem mu 5 gwiazdek na 5 możliwych. Ale content, filmiki, ta tematyka. No, chciało się nawet parę filmików obejrzeć i się zastanowić nad tym, żebyś Mruku Mrokodomie dalej swój kanał jednak kontynuował. A żeby nie było, subskrypcji też ci zostawiłem, bo uznałem, że kanał jest dobry i warto, żeby się rozwinął. Wierzę, że te 500 subskrypcji też dobijesz. Dlatego, chcecie być jako tako pomocnik, nie wiem jak to powiedzieć. Chcecie pomóc? Pomóżmy też panu Mrukowi Mrokodomowi. On pomaga mi, my też pomóżmy jemu, żeby te 500 subskrypcji już wbił. Żeby też, jako człowiek też poczuł się szczęśliwy. A dzisiaj przejdziemy do kolejnego kanału, który warto ocenić. Aha, wiem, że zapomniałem rzeczy, dajcie mi tu chwileczkę, muszę zaaplikować zmiany. Bo owszem, po Q&A jak sprawdzałem, widziałem, ile pytań mi zostawiliście, naprawdę nie zostawiliście dla mnie suchej nitki. A jedna osoba prosiła, żeby też ocenić jej kanał, dlatego też tutaj doszła, w drodze losowania. Ale najpierw zakręćmy, zobaczymy, czy ta osoba wpadnie nam dzisiaj do oceniania, czy ktoś inny. Zobaczymy. I kto nam się wylosował? Szanowny Lord Voldemort. Zatem przechodzimy w tymże chwili na jego kanał. A zatem witam wszystkich szanownych widzów, wszystkich na kanale Lorda Voldemorta. Cóż, sama nazwa <laughs> mówi, w sumie nie mówi o tematyce ogólnie tego kanału, bo ów nasz widz Lord Voldemort niejednokrotnie zmieniał swój właśnie wygląd swojego awatara, swoją nazwę. Był on wcześniej znany pod inną wieloma nazwami. Kojarzę no Czarnego Pana, bo to jeszcze były te niedawne nazwy. Tych dalszych już tak nie za bardzo, ale było wiele nazw. Mimo tego, że kanał wydaje się nie mówi o samej tematyce Voldemorta i Harry'ego Pottera, to jednak czy ma to jakieś znaczenie? Bo to tylko niby 5 filmików, w większości to są różne pewnie nagrania dźwiękowe, pewne muzyki, muzyczki, nie wiem jak to się dobrze mówi, muzyczki, udźwiękowienia, soundtracki, jakkolwiek by to się nie zwało.
Tego myślę, że w ramach, wiadomo, sprawdzenia coś sobie może pykniemy którąś z tych pięciu. I myślę, że na koniec Lordowi też zostawimy subskrypcję. Niech wie, że skoro on mnie subskrybuje, to czemu ja miałbym tego nie robić? Od czego możemy pyknąć? Zobaczmy więc to pierwsze. Tak, to jest... Bodajże kojarzysz tą muzyczkę. Widzę, że niektórzy nie szczędzili ci krytyki, panie lordzie. Co to? Raz wiem, że to słuchałem, ale tych dźwięków to ja chyba nie kojarzę teraz. Znaczy, te dźwięki jakby, nie wiem, jakieś zwariowani mężczyźni udawali jakieś małpy czy co? Bo serio, to mi przychodzi pierwszy na myśl, gdy tego słucham. Ale jak oceniam, to oglądam do końca. Nie ma, że nie. Okej, nie mam pytań. Bo szczerze nie wiem, co na to odpowiedzieć. Serio, muzyka taka wydaje się taka toniczna, taki ton ma taki spokojny w miarę. Nie wiem, co się wydarzy. Nagle jakiś dźwięk jakby... No nie wiem sam jak teraz to określiłem, jak to określiłem. Jacyś mężczyźni udawali jakieś małpy, czy co? Czy co innego się działo? Nie wiem. Po prostu nie mogę się tu wysłowić jednoznacznie. Nie wiem. Obejrzę coś jeszcze i może będę wiedział, co powiedzieć, bo trochę mi to zatkało. Może to najnowsze. To jest moja własna ścieżka. Zaczyna się na razie ok.
Wiem, przez chwilę zamilkłem, ale się wsłuchałem w tą melodię, w tą nutę. No, użytkownik jeden tam też z moich widzów, Jakubek, bodajże uznał, że to piękne. Cóż, po części mogę też podzielić jego zdanie, też tak się dało w to fajnie tak wsłuchać. Tak miarowo ta nutka szła, że jako tako chciało się tego słuchać. Serio, no widzieliście przez chwilę zresztą, słyszeliście, że prawie nic nie mówiłem. Więc zacząłem kiwać głową i też zacząłem sobie tak palcem sobie tupać w biurku, czego pewnie widać nie było. No serio, to było już ciekawe, naprawdę. Tym samym po prostu widzę, że tematyka Lorda Voldemorta tego kanału to głównie jakieś nuty, muzyczki, jakieś soundtracki własnej roboty. Po prostu niby może i mało nagrania, ale wiadomo, zrobić coś samemu to nie takie hop siup, to nie takie byle co. Naprawdę, zrobić jakąś muzykę, jakąkolwiek, to trzeba jednak trochę gdzieś tam się wysilić, pomyśleć wcześniej, jaką się chce zrobić, po co, czy dla kogoś, czy dla siebie, w jakim tam celu. I co ta muzyka ma jakby tak symbolizować. Bo muzyka muzyką, ale we wszystkim gdzieś kryje się jakaś symbolika, coś, co to chcemy przekazać. Nie dosłownie, ale chcemy coś przekazać. Więc tutaj nawet w tej muzyce, czy to w tej, czy tej, gdzieś tam się jakaś symbolika kryła. Moim zdaniem taka ta symbolika, jakby tu określić ją, takiej trochę niepewności, takiego jakby, nie wiem, próby uśpienia, odwrócenia uwagi, zwrócenia na siebie uwagi, odcięcia od rzeczywistego świata. Moim zdaniem ta muzyka tak właśnie zaczęła tak działać. Skupiłem się na niej, starałem się zachować czujność, patrzeć, czy ktoś mi tam gdzieś nie podgląduje, ale nie ruszyłem głową, tylko oczami. Było to pewnie po części widać. Może było, może nie, ale widać było, że ta muzyka tak trochę zwraca na siebie uwagę, że moja uwaga była skupiona wyłącznie na niej. Więc tak naprawdę, panie Lordzie Voldemorcie, co tu mogę rzec tak naprawdę? Muzyka idealna, żeby zwrócić czyjąś uwagę. Nie bez powodu chyba wziąłeś tą nazwę tego awatara i ten obrazek na tle ekranu. Odwracasz na siebie czyjąś uwagę, chcąc go do siebie zachęcić. Tak jak to w tytułowy Voldemort z Harry'ego Pottera. Nie zwrócił na siebie uwagę i to już bardzo dawno temu. Stopniowo werbując do siebie wszelkich, no, czarodziejów, czarownice, zwanych później właśnie śmierciożercami. W końcu Ta liczba, to w sumie ten widok, to w sumie nie jest cały. Było ich na pewno znacznie, znacznie więcej. Więc naprawdę trochę może twoja muzyka ma coś z tego Voldemorta. Tak trochę to symbolizuje. Oczywiście ta symbolika została tylko, ja tak ją jako tako odczytuję. Kto jak ją odczyta, to nie ma znaczenia tak naprawdę. Ale może koniec takiego gderania, pomyślmy o ocenie. Naprawdę. Content jako tako też. W sumie te obrazki występują na nagraniach, więc nie trudno się domyślić, że podczas całego nagrania ten obrazek się przewinie. Ale muzyka naprawdę... Owszem, to tak trochę... Wprowadziłem takie trochę osłupienie, takie trochę zniesmaczenie, bo nie wiedziałem, co sądzić. Ta już jednak widać było, że coś ze sobą niesie. Coś naprawdę ze sobą niesie. Więc naprawdę, jeśli mogę rzec śmiało, bo być szczerym w ocenie na te 5 gwiazdek, myślę sobie, że za całość mogę dać tylko tako 4,9 gwiazdek na 5. Pewnie chciałbyś wiedzieć, czemu nie 5. Tak jak mówię, muzyka ta nie najgorsza, kiedyś słuchałem tych nut. Tako nic do nich nie mam jako tako, ale gdzieś te głosy, co wydawało mi się jakiś mężczyźni, tak dziwnie to zabrzmiało, no trochę tak mi wprowadziło to w zniesmaczenie, ale nie pogarszę to twoje oceny, spokojnie. 4,9 na 5 gwiazdek moim zdaniem to i tak jest wysoka ocena. Jest wysoka. Bo wiadomo, ktoś jakby się uczepił, pewnie by zaniżył. Ale jak staram się oceniać subiektywnie, na podstawie swojej opinii, tego co widzę, co usłyszę, co mniej więcej wiem, co poznam, żeby nie było. A zatem odcinek mogę uznać już za zakończony, a kolejny oczywiście w piąteczek. I postaram się, żeby ten odcinek normalnie wyszedł wcześniej, nie o 23. Dopilnuję, żeby internet znowu mi tego nie zepsuł. Spokojnie, już ja tego dopilnuję. A ja się z wami żegnam i zapraszam do jutrzejszego Q&A, który mam nadzieję, że się pojawi, bo pytania, które mnie zalaliście, naprawdę przeraża ta liczba mnie nawet, ale stawię jej czoła. Mężnie i z tarczą. Wrócę z tego boju z tarczą. Dzięki za uwagę i do zobaczenia jutro. Cześć!